Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku widzowie sobie pogadamy na temat kanału, z czego będzie nagrywane i jak będzie nagrywane. A więc tak, dzisiejszy odcinek najprawdopodobniej będzie tutaj w lobby lub przejdziemy do jakiejś gry. I chciałbym z wami dzisiaj głównie porozmawiać, co będzie dalej z kanałem. Bo chciałbym przejść, nie ukrywam, do nagrywania z Anarchii G G, bo jestem tam dosyć bogaty, no prawie sto tysięcy, więc tam bym chciał nagrywać. Jeszcze mam anarchicznego secika, więc jest mega spoko. Stamtąd bym chciał nagrywać. Dobra, znajdźmy sobie jakąś, jakąś fajną giereczkę. Może faktycznie Super League Story. Dobra, nie działa mi klawa, ale za niedługo widzę, będę miał naprawioną. I dobra. Przejdźmy do rzeczy. Chcę przejść na anarchię. Już nie chcę zbytnio tak nagrywać, jakby co to nie jest zmiana skina, jest taki sam. Nie chcę jakby co nagrywać, znowuż dalej się z tym męczyć, tutaj nagrywanie z, z Robloxa, po prostu już nie chcę do, dalej z tego nagrywać, po prostu już nie jest tak fajne jak kiedyś. Nagrywanie z Robloxa, coś czuję, że lepszym wyborem by był tutaj Minecraft i Anarchia G G. Na co dawno chciałem przejść na Minecrafta, powiem wam, no jakiś czas temu, no tutaj widzę, gościu ma tysiąc ileś goli na tej pozycji, no jest to mega dużo. Y, więc chciałem dawno już przejść tutaj na Anarchię i na tej, i z tej anarchii nagrywać, bo tak mi po prostu było dobrze i chciałem tak spróbować, więc zobaczymy, jak to dalej będzie. O kurde, <laughs> kolejny trzysta goli. Ym, więc zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Najbardziej to bym chciał, y, y, najbardziej to bym chciał na serio wrócić ym, do nagrywania z Minecrafta, jak to kiedyś było. Ja możecie to zobaczyć do, na moim kanale. Było, było to ciekawe, nie, nie ukrywam, że było to na innym serwerze, na Majstarze, tak? Na Majstarze. I Minestar, no, no nie był to jakiś serwer teraz, z którego bym chciał dalej kontynuować nagrywanie. Poprzez y, głównie, y, poprzez głównie, czekajcie tutaj, bo tutaj dam gola za chwilę strzelam. Y, poprzez głównie mm, nudny jest ten serwer, bo awczę sobie na tym Skygenku i nic ciekawego, no nie ukrywam, no jest to nudne, no. Jak się gra non-stop awczy i tak dalej. A Roblox, Roblox, Roblox nie ma już ciekawych gier, więc, więc dlatego już po prostu y, się tak zastanawiam nad zmianą gry.
yy, taką plat-, na zmianę platformy. Na pewno w Halloween powrócimy do Robloxa, bo będzie, yy, znając życie, mega dużo eventów. Przepraszam za telefon w tle. Yy, bardzo dużo eventów i będzie na pewno Halloween w Adopt Me, czy w Pet Simulatorze, czy na, jakby w Lifingu. No ogólnie w wiel-, w wielkiej tutaj ilości gier będzie na pewno obchodzony Halloween. Tak samo w zimę. Będzie na serio spoko. <laughs> dziesięć do zera. Będzie na serio o czym nagrywać, co nagrywać, więc wtedy możemy powrócić ewentualnie do Robloxa. Mam dla was prośbę, jak powrócimy do Anarchii G G, od razu piszcie w komentarzach, jaki tutaj pomysł na odcineczek rzucić, żeby tutaj piszcie koniecznie pomysł na odcineczek, bo nie mam ich mega dużo, a, a póki co jest ich troszkę, ale to jest na jakiś co najmniej tydzień, więc więcej się już skończą mi niestety pomysły, więc prosiłbym was o już teraz pisanie, wymyślanie kontentu pod, pod Anarchię G G, albo już kontentu na Halloween, jak chcecie jakiś. Spróbuję się go zrealizować, więc jeśli chcecie mi dać tutaj fajny pomysł, to bardzo zachęcam, bardzo mi w tym pomożecie, bo nie ukrywam, wymyślanie pomysłów na odcinki już na Pet Simulatorze się dawno skończyło i jest to już tak, jakbym to robił na siłę wręcz, bo, no bo jak wiecie, no dodają wam jakieś gówno update'y, nie ma już o czym mówić, no to, to powiedzcie mi, o czym wy m-, m-, mówicie, o czym wy musicie, o, na czym y, jest oparty wtedy wasz content, no na dosłownie niczym, bo, bo wam dają syfne upgrade'y lub jakieś inne dziadostwa. No i dlatego właśnie y, nie mamy y, już kontentu z Pet Simulatora, dlatego też była przerwa, bo po prostu nie, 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 nie czułem tego, z czego mógłbym nagrywać na serio na Robloxie. Nie było już y, z czego nagrywać. I znowu z serwerów Minecraft, więc zrobiłem sobie ogólnie z komputerem przerwę przez długi dosyć czas, bodajże miesiąc, mnie nie było na kanale lub nawet dwa, ym, więc no dużo się zmieniło za ten czas i chciałbym was tylko w dzisiejszym odcinku o tym poinformować i chciałem wam to przedstawić, co robimy dalej, jak to się potoczy i tak dalej, yy, więc <clears throat> tak to można wam przedstawić mniej więcej, więc y, powtarzam, subik, łapkę w górę, ten kto jeszcze nie ma. Oczywiście piszcie pomysły na odcineczki z anarchii. Ja tam mam już parę pomysłów, więc zobaczycie, jak to będzie. Będzie no kreatywnie. Będę coraz więcej kasy na anarchii zarabiał, to, to na serio y, To na serio będzie y, o czym nagrywać, y, że do trapów i tak dalej. Więc nie będzie na pewno nudno, to wiem. To wiem i to już mogę tutaj teraz stwierdzić. Kurde, bo to nie jest takie łatwe, jak on, oni tutaj wchodzą do pola. Jak tutaj? Nie. Kamera się już totalnie popsuła. No niestety nie mamy blokady kamery na bramce, co jest no najgorsze, no. No, dobra, czekajcie, spróbuję. No i nie da się też przez to rzucać. No, coś tam wybroniliśmy, to na takim farcie, widzowie. Dobra, widzowie, ja bym wam tutaj serdecznie podziękował za ten odcineczek. Nie patrzcie, dlaczego mam taką buźkę, to po prostu jest ta gra i tutaj się nie bawiłem bardziej w ustawienia niż y, po prostu zrobiłem te włosy, bo uznałem, że oczów nie będzie widać i pół buzi, więc nie ma sensu się w to bawić. I tak, dziękuję wam bardzo za ten odcineczek, widzowie, widzimy się w kolejnym odcineczku. Wiem, że tam się dzieje akcja, no już jest czerwona. Dobra, nara, dzięki, cześć i pa, widzimy się jutro, oczywiście jak codziennie i tak będzie daily yy, na Anarchii G G, nara.